Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj gościmy u nas pastora Adriana Stróżka, pastora Kościoła Chrześcijan Baptystów w Gdańsku. Bardzo się cieszymy, że z nami jesteś. Dzisiaj mam bardzo proste pytanie. Co to jest dziesięcina?
Dziesięcina wywodzi się ze Starego Testamentu. W prawie Starego Testamentu, w prawie mojżeszowym, bogobojny Żyd był zobowiązany oddawać 10% swoich dochodów, tego co wyhodował, tego co sprzedał, tego co posiadał, na rzecz świątyni. W Nowym Testamencie nie znajdujemy powtórzenia tego nakazu związanego z dziesięciną, natomiast znajdujemy bardzo wiele wezwań do tego, żeby człowiek wierzący był hojny, był szczodry, żeby w swoim poczuciu posiadania zawsze odczuwał pełną zależność od Pana Boga, a tą zależność bardzo dobrze odczuwamy właśnie wtedy, kiedy jesteśmy hojni i szczodrzy. W sumie możemy przyjąć, że dziesięcina jest bardzo dobrym punktem wyjścia w naszej ofiarności. Niemniej jednak nie jest ona dla nas żadnym wyznacznikiem. Był w Starym Testamencie, dlatego możemy powiedzieć, że dobrze jest potraktować to jako punkt wyjścia i być o wiele bardziej hojnym i szczodrym niż tylko 10%. Ale też w tym miejscu warto zaznaczyć, że ofiarność, do której jesteśmy wezwani, to jest o wiele więcej niż nasza zwykła ludzka przyzwoitość. A ludzką przyzwoitością jest pokrywanie swoich kosztów w kościele. Jeśli przychodzę na nabożeństwo, gdzie świeci się światło, jest ogrzewanie, jest pastor, są zajęcia dla dzieci, są kupowane rzeczy, zwykłą ludzką przyzwoitością jest pokrywanie kosztów, które używam, z których korzystam ja i moja rodzina. Natomiast w momencie, kiedy wychodzę poza tą właśnie zwykłą ludzką przyzwoitość, coś, co jest normalne i zrozumiałe dla każdego człowieka, na przykład kupując bilet na przejazd autobusem, nie traktuję tego jako ofiarności, tylko jako pokrycie kosztów pewnej usługi. Oczywiście w kościele nie jesteśmy tylko konsumentami, chociaż tak się może zdarzać. Natomiast jesteśmy hojni i ofiarni, łożąc na Kościół, łożąc na utrzymanie i na cele Kościoła, na cele misyjne, cele duszpasterskie, to wszystko, czym Kościół się zajmuje i w co każdy z nas, aktywnych członków Kościoła, prędzej czy później i tak jest zaangażowany. W związku z tym, wracając do dziesięciny, możemy potraktować dziesięcinę jako dobry punkt wyjścia w naszej ofiarności, Po to, żeby wykroczyć poza nią i naprawdę być hojnym i szczodrym, dlatego że Pan Bóg jest dobry, dlatego że Pan Bóg daje nam dobrobyt, dlatego że mamy co dawać i czym się dzielić. I jest to też wyraz naszej i wdzięczności, i wyraz naszej zależności wobec Boga, który jest Panem naszych pieniędzy, wszystkiego, co posiadamy, nas całych, naszego czasu, naszych zdolności. Także, żeby również w tej dziedzinie uczyć się podlegania Panu Bogu i życia Jemu na chwałę, a nie stosować podejścia coś tam dałem, a reszta jest moja. Wszystko, co mamy, mamy od Pana Boga i wszystko, co mamy, należy do Niego.
Myślę, że dobrą jest właśnie, myślę, że dobra jest postawa tego, że jestem otwarty na to, gdzie są jakieś potrzeby. Jeżeli taką zauważam, to nie czekam, aż ktoś inny ją załatwi, ale jestem gotowy, żeby służyć i moimi pieniędzmi, i moim czasem, i moim domem, i moim gościnnym pokojem. Więc wydaje mi się, że to chyba jest częścią postawy służenia tym, co dostaliśmy od Pana Boga.
No, Pan Jezus mówi o tej zależności pomiędzy skarbem i sercem, że tam, gdzie jest nasze serce, tam, gdzie jest skarb, tam jest nasze serce, więc jeśli Kościół i to, czym żyje Kościół, to, co robi Kościół, służba Kościoła, czy to będzie ewangelizacja, czy będzie charytatywna, czy jakakolwiek, wśród dzieci, młodzieży, jeśli jest to dla nas cenne, to będziemy z chęcią na to łożyć, bez bólu i poczucia straty, przeciwnie, z radością, szczęściem, że możemy przyłożyć rękę, bo Pan Bóg jest dobry.
Mhm. Zgadzam się. Bardzo dziękujemy za odpowiedź na to pytanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to wpisujcie je w komentarze. Subskrybujcie ten kanał. Możecie kliknąć też dzwoneczek, to będzie Wam się wyświetlało, kiedy pojawia się nowy odcinek. I do zobaczenia.